Cześć wszystkim! Z tej strony Jakub Martewicz, twórca komiksowy, autor takich komiksów jak Henryk Kaydan, Zmora, The Terminus Project czy Kocia Planeta oraz nadchodzącego komiksu Eurydyka. Dzisiaj pierwszy raz na kanale Komiksowa Nawijka będzie zeszytówka. Zeszytówki to jest mój komiksowy kręgosłup. Na zeszytówkach się wychowałem, wychowałem się na T M Semic, ale i też na amerykańskich formatach zeszytowych, przede wszystkim z lat dziewięćdziesiątych, więc wtedy to zdecydowanie dominowało za oceanem, zwłaszcza oczywiście, no i też siłą rzeczy było przenoszone do Polski. Do dzisiaj zeszytówki zipią w Stanach, w Stanach zwłaszcza myślę. Zobaczymy, w którym kierunku to pójdzie. No, ja osobiście już ich nie wydaję ze względu na to, że ekonomicznie jest to mało opłacalne i przede wszystkim w Polsce jest taki problem, że nie ma gdzie tego dystrybuować. To jest bardzo duży pain point. W Stanach działa taki fajny system, który się nazywa Direct Market. To znaczy on miał swoje wady, oczywiście tam jest cała historia i może któregoś razu sobie o niej opowiemy, ale, ale generalnie działa to w ten sposób, że, że, że każdy, kto wydaje komiks, mniej więcej wie, ile tego musi wydrukować, dlatego że zamówienia składane przez sklepy komiksowe są robione z wyprzedzeniem. Nie jest to system doskonały, no ale w każdym razie to, co chcę powiedzieć, to to, że to jakoś ciągle działa. Robert Kirkman i jego seria The Walking Dead jest przykładem właśnie tego, że, że również w latach od dwa tysiące wzwyż można ciągle osiągnąć wielki światowy sukces, który wywodzi się z komiksu. Potem tych przykładów przecież było też znacznie więcej. Sporo tych filmów na przykład, czy różnych franczyz powstało na komiksach zrobionych również i po tym wielkim zgaszeniu spekulacyjnego boomu z lat dziewięćdziesiątych. No, ale co jest dzisiejszym naszym tematem? Dzisiejszym tematem jest The Walking Dead Deluxe. Pierwszy numer i słuchajcie, załapałem się na niego trochę przypadkiem i niejako w ostatniej chwili, bo wróciłem po wielu latach nieczytania komiksów regularnie, tu i ówdzie coś kupowałem, ale wróciłem do nich w, w jakoś w kwietniu czy w maju tego roku. No i kupując kilka albumów, które zwróciły moją uwagę, wkręciłem się również w The Walking Dead Deluxe. Jakoś chyba to przykuło moją uwagę gdzieś na Atomie czy na Azylu i, i kupiłem pierwszy numer, czy może kilka pierwszych, które były wtedy dostępne, tylko po to, żeby przekonać się, czy może czegoś nie tracę, bo okazuje się, że Robert Kirkman razem z zespołem wznawiają całą serię w zeszytówkach. No i po przeczytaniu paru numerów wsiąkłem. Nadal kontynuuję kupowanie tej serii. Jesteśmy już przy numerze pięćdziesiątym chyba drugim w tej chwili. Właśnie czekam, aż teraz mi dojdzie zamówienie. Mam nadzieję, że przed świętami, bo przyniesie mi wielką pakę komiksów, tym razem też z Atomu, które wiem, że te nazwy są Wam zupełnie często nieobce, więc dlaczego nie, nie, nie podzielić się tym po prostu, bo wiem, że do niejednego z Was pewnie taka paczka z Atomu, czy z Azylu, czy z jakiegokolwiek jeszcze innego sklepu dojdzie. Nie jestem z żadnym sklepem związany, ale po prostu mówię jak jest. Więc um, Więc słuchajcie, czekam na to. No i wiadomo, fascynacja pierwszymi numerami już minęła, ale ciągle jest to czyta-, czytalne, ciągle jest to fajne, fajne doświadczenie, zwłaszcza widzieć to wszystko w tej właśnie odświeżonej wersji Deluxe. Jeszcze tylko Wam powiem, że ja jestem dziwnym przypadkiem, nie śmiejcie się, komiksiarza, który The Walking Dead znał tylko z serialu. Do czasu przeczytania właśnie tej edycji Deluxe numer jeden, ja nie, w ogóle nie czytałem ani jednego odcinka The Walking Dead. Widziałem kiedyś serial do czwartego sezonu, potem mnie znudził, no i tyle, i nie wracałem już do niego, ale jak mnie nie nudził, to się fajnie wkręciłem w niego i też spędziłem parę nocy oglądając gdzieś tam, kiedy i tak nie spałem, bo gdzieś tam było małe dziecko, trzeba było i tak tam z jednym okiem otwartym spać, tu gdzieś z boku se zawsze... Zawsze wieczorem, kiedy tam miałem, byłem półprzytomny, to sobie zawsze puściłem parę odcinków, chociaż, no wiadomo, niezbyt optymalna <laughs> może, niezbyt optymalna audycja na takie klimaty, no ale przynajmniej się nie nudziłem. I, a nie można było za bardzo robić nic innego, więc, więc to mam takie <laughs> wspomnienie z The Walking Dead. Natomiast potem jakoś już mi się nie chciało tego oglądać, ale jak zobaczyłem taki właśnie jakąś reklamę tego Deluxe, no i te okładki, których każdy numer ma kilka, to jest, słuchajcie, od dwóch, trzech, aż do czasami siedmiu i chyba nawet więcej, jeśli się nie mylę w niektórych skrajnych przypadkach. Każdy numer jest zaopatrzony w, in-, w kilka wariantów okładkowych. Tu akurat widzicie dwa, które mnie się udało jakoś bez problemu dostać jeszcze jakiś czas temu. Em, ma-, ten David Finch i Totino Tedesco. Em, jest, jest jeszcze kilka innych wariantów, ja, ja już ich nie dostałem i gdzieś też nie chciało mi się szukać. Słuchajcie, są różne szkoły, tak jak mi powiedział kiedyś kelner, który mi podawał lambrusco, że jak się zapytałem, czy, czy powinno być zimne, czy ciepłe, to mi powiedział, są różne szkoły. Więc tak samo w czy zbieraniu tych wariantów okładkowych też są różne szkoły. Pierwsza szkoła, tak, tak mi się wydaje, mi się wydaje, że przynajmniej dwie, nie trzy. Że pie-, tak, pierwsza szkoła to taka, że kupujesz jedną okładkę, po prostu taką główną, naj-, najchętniej. Druga szkoła to taka, że kupujesz to, co ci się podoba, i trzecia szkoła to taka, że kupujesz wszystko. Są pewnie jeszcze szkoły pośrednie, w tematy jakieś tam quasi-inwestycyjne nie wchodzę, bo nie jestem tego zwolennikiem. Jakoś uważam, że to jest jednak komiks i tutaj zmienność jest bardzo duża, także warto jednak kupować to, co się przede wszystkim lubi, żeby w razie czego móc po prostu do tego wrócić i cieszyć się medium. No, ale wracając do tych właśnie form kupowania, to ja tak oscyluję w tej chwili, muszę przyznać, trochę między formą dwa i trzy. Trochę jestem już jak po, nakupowałem jak głupi tych em, wcześniejszych numerów, czasami po siedem wariantów albo ileś. No i teraz mi trochę głupio przestać, no tam kupuję nadal po kilka, ale widząc, ile kasy w to idzie, jednak wolałbym to wpakować w coś innego, więc, więc pewnie, nie wiem, może niedługo rozważę, żeby się ograniczyć aż do dwóch. Na razie chyba zrobiłem do trzech w tych najnowszych orderach, no bo e, mając na oku też różne inne pozycje, które ciągle odkrywam, trochę szkoda tego czasu w ogóle na zbieranie czegoś, co tylko będzie mi stało na półce. Gdyby to jeszcze była jakaś inna wersja, to spoko, ale, ale jednak gdzieś tam widzę coraz więcej tych komiksów, które można jednak po które można sięgnąć, niekoniecznie z wiodących wydawnictw, ale jednak, o czym kiedyś nie miałem pojęcia, więc ten budżet też trzeba jakoś domknąć. No i tu mam trochę bolączkę, ale mam, tak, mam taką myśl, że ta bolączka chyba nie jest też wam obca czasami w niektórych przypadkach, więc się nią dzielę tu. Okej, no i, i co? No to, to jest ten Walking Dead Deluxe, dwa pierwsze numery. A tu jest e, takie Image Firsts, wydanie tego oryginalnego The Walking Dead, które było wydane w czerni i bieli z taką oto okładką właśnie w pierwszym numerze. E, już jakoś dawno, bo to wyszło pierwszy raz, e, ale nie pamiętam w którym dokładnie roku, no ale w każdym razie jakoś pierwsza dekada lat dwutysięcznych to była. No i wtedy Kirkman zrobił dużą rewolucję tą serią. Czarno-biała, Kirkman i Tony Moore rysujący kilka pierwszych odcinków. Czarno-biała seria. Kirkman wtedy był raczej chyba mało znanym jeszcze ciągle twórcą, raczej takim undergroundowym trochę. No i patrzcie, dochrapał się partnera w Image, nie? Nie sądzę, żeby ta sztuka udała się wielu osobom. Nie wiem, czy Eric Stephenson nie jest też partnerem w Image, ale no w każdym razie w księgach im nie siedzę, nie wiem, nie mam pojęcia. Tyle tylko wiem, co zjem, co usłyszę na różnych kanałach albo co, co tam gdzieś poczytam w jakichś komiksowych newsach. Ale w każdym razie trzeba kolesiowi oddać, że w momencie historycznym, kiedy to wydawało się, że komiksy naprawdę ledwo zipią i w czasach ciągłego spadku czytelnictwa i takiego trochę pełzającego tego czytelnictwa zeszytowego, on się wybił i zrobił coś, co no, miało wymiar legendarny, zbliżony do tych komiksów choćby z lat dziewięćdziesiątych, tych oryginalnych chłopców z Image. Więc tu wielki szacun dla niego, on też jest jako scenarzysta, to tym bardziej było mu trudno. Kto wie, czy on nie zapoczątkował tej wielkiej ery na powrót komiksu do takiego nastawienia na scenariusz. Może, słuchajcie, każda, każda akcja, na każdą akcję jest reakcja. Po tym wielkim zalewie rysowników w latach dziewięćdziesiątych, dziewięćdziesiątych, kiedy wszyscy mm, tylko polegali na swojej kresce, a o scenariusze mało kto dbał, w końcu przyszedł odwrót. Tak, tak to jest, więc, mm, więc kto wie, czy on nie był właśnie tego prekursorem. Okej, no i teraz ja wiem, że dla wielu z Was to pewnie ta wersja Deluxe e, to będzie coś albo zbędnego, bo macie już wszystkie wydania The Walking Dead, albo nawet trochę nieakceptowalnego, bo ona jest w kolorze. I ja wiem, że wyście się pewnie, e, w przeciwieństwie do mnie, który siedziałem pod kamieniem przez ostatnie komiksowych dziesięć lat, wychowali na tych, na tych wydaniach czarno-białych starych. Więc ja myślę, że ten, więc no słuchajcie, ja myślę, że przede wszystkim te, te, to wznowienie tej serii przez Roberta Kirkmana to jest ukłon w stronę nowych czytelników. Ja myślę, że on może po nich sięgnąć tutaj, ale i zachęcić trochę starego fandomu, no bo wiadomo, wydania w kolorze też to jest coś, czego nigdy nie było. No i sam Kirkman zresztą się za, zapowiada nam, że on tego tak prędko nie wyda w, w żadnym paperbacku czy w wydaniu zbiorczym. Zobaczymy, z tymi obietnicami bywa różnie. W każdym razie wychodzi to teraz co dwa tygodnie. Jesteśmy już właśnie gdzieś w, w połowie pierwszej setki. No i Kirkman też podjął pewne ryzyko tutaj, bo ja myślę, że człowiek jego kalibru jest w stanie udźwignąć wiele na rynku komiksowym amerykańskim, natomiast jednak to jest też ryzyko wznawiać serię, która, którą już w zasadzie wszyscy mają, nie? Wyobraźcie sobie, że, że, że no, nie każdy chce inwestować, zwłaszcza że czasy mamy coraz cięższe ostatnio. Nie każdy chce inwestować, wiecie, dodatkowo w coś, co jest tylko dodany kolor, a on już to ma w paperbackach i kupował jeszcze kiedyś w czarno-białej serii. I jeszcze serial widział, nie? Więc to jest też z jego strony taki trochę ukłon. Ja wiem, że on jest też fanem komiksu i wielokrotnie o tym opowiadał, on się wychował na tych komiksach właśnie chłopców z Image i on bardzo do nich chciał zawsze jakby też dołączyć, to było jego marzenie z tego, co ja słyszałem, więc, więc szacun dla niego, że on w ogóle osiągnął tak wiele, mając do dyspozycji tylko kawałek kartki, no i współpracując z rysownikami. Terry Moore to jest ziom, który rysował kilka pierwszych odcinków The Walking Dead i powiem wam, że jak na mnie, może to, co sobie zrobimy, to otworzymy sobie równolegle oba te wydania, żebyście wy, którzy na pewno niektórzy z was jeszcze się nie skusili na tą serię nową, Deluxe, bo, bo znacie dobrze wszystkie komiksy i czytaliście pewnie w tym starym wydaniu, żebyśmy sobie mogli tu zobaczyć. No i Terry Moore, on rysował pierwszych siedem czy osiem odcinków i powiem wam, że on taki ma specyficzny styl. Ja dopiero w kolorze zobaczyłem, bo, bo czytałem również niedawno właśnie w czerni bieli, ale sobie zdałem sprawę, że w kolorze zobaczyłem, że on jest naprawdę niezłym kartuni-, kartunistem, że to jest, że to jest człowiek, który on taką ma trochę krechę ala, ala takie post-imidżowskie, bo ja wiem, jak to powiedzieć, takie trochę ala Joe Madureira czy Humberto Ramos, takie, takie, takie trochę takie udziwnione te postaci są, takie udziecinnione, ja bym powiedział trochę, o, takie, takie trochę bardziej kreskówkowe niż, niż, niż może by trzeba, jeśli chodzi o komiksy, zwłaszcza taki jak Walking Dead, ale jednak jakoś to działa. On miał dużo takiej, dużo kreseczek, dużo różnych takich smaczków też, które gdzieś tam się wyłaniają. Może ten core rysunkowy nie jest jakiś rewelacyjny, ale, ale, ale fabułę to opowiada, człowiek nie jest zmieszany, co się dzieje. I to jest ważne, żeby nie zmieszać czytelnika. No mnie, mnie ta wersja kolorowa, słuchajcie, kupuje. Jakbym miał zbierać tylko w czerni i bieli, to nie wiem, czy bym się skusił. Ja wiem, że tu zdania będą podzielone i dużo też będzie miało do powiedzenia to, na ile kto się na czym wychował. To zawsze tak jest. Każda, czy ekranizacja, no już tam nie przymierzając Krzyżaków, czy coś, czy co tam było, czy Sami Swoi, jak byli wydani w czerni i bieli, a potem się zrobi kolorową reprodukcję, to zawsze będzie, zawsze dziadek będzie mówił, że to w ogóle jest nie to, ojciec będzie mówił, że to no może obejrzy, a syn powie, że on już czarno-białych nie ogląda. No, no tak jest. I może ten właśnie ten Kirkman tutaj zrobił fajny ukłon stronę czy, nowych czytelników. Miał szczęście, <laughs> bo ja akurat kupujący wiele wariantów jestem jednym z nich i ja, ja kupiłem to. Nie? Także jestem zadowolony. Ja na przykład gdybym miał kupować w tym formacie, nie wiem, czy bym się tak bardzo wkręcał. Natomiast tutaj ten kolorowy... Mm, o, by the way, ciekawostka, zobaczcie. Wump, wump. Inne, on, nie wiem, czy onomatopeje to można nazwać, tylko mo, mo, jakieś takie te napisy, które, mm, które w każdym razie e, oznaczają hałasy w komiksach, nie? Różne ciosy i tak dalej. No patrzcie, jest różnica. To jest e, zdecydowanie też ulepszone w tej wersji. To taka ciekawostka bonusowa, <laughs> o której nie miałem pojęcia, dopóki teraz nie otworzyłem tych komiksów, ale, ale zawsze warto wiedzieć, że zostały one przeredagowane. To też dobrze świadczy o nich, że zobaczcie, ktoś zwrócił uwagę, ktoś, e, ktoś o to zadbał, żeby było jeszcze lepiej i też zobaczcie, balloon placement jest inny. O, teraz to dopiero widzę. Chciałem Wam to dopiero pokazać tak o, jako ogólny overview, ale widzę, że też pewne smaczki może tu jakieś wyłowiliśmy, który, o których nie miałem nawet ja sam pojęcia. Pewnie nie wszystko zostało zmienione, ale nie, niektóre te, niektóre balloon placements są, są inne, są mniejsze, mniej za, zakrywają. Poszło w to dużo dbałości. O, nie, nie każdy tak dba. Nie jeden by zostawił to jak jest i tylko dodał kolory. Także szacun dla dla tych ziomów z Kirkmanem na czele, że to zrobili. Jakoś te pierwsze kilka issues ma dla mnie taki specyficzny wymiar, bo one są najbardziej takie stężone w tej swojej fabule, nie? Ja tam o fabule nie będę w ogóle opowiadał, bo raz, że ja sobie sam nie chcę zespoilerować, bo ja nie wiem, jak się Walking Dead kończy. Ja nie, ja w ogóle nie wiem, kto tam zginie i kto ten. Ja już jestem w komiksie ponad to, gdzie dotrwałem do serialu. Jak oni wyszli z tego pierdla tam, w którym byli wszyscy zamknięci, to ja przestałem wtedy oglądać, bo mnie to znudziło. Ten z tymi głowami tam, odcię... to mnie, to mnie już, to, to mnie trochę, to mi się przejadło. Tak mi się wydaje, że tam było za dużo gore, a za mało trochę substancji. I to mnie odrzuciło. Natomiast tutaj ja nie wiem, ja tylko wiem mniej więcej, że teraz właśnie ten główny bohater ze swoim synem chyba tylko przetrwali, no i gdzieś tam od numeru pięćdziesiątego zacznie się ich samodzielna przygoda. I tyle wiem. I dalej, dalej nie wiem, kiedy oni tam, do, do, do kiedy oni będą w tej serii. I tak chcę, żeby zostało, więc może mi się uda. No, ale w każdym razie te pierwsze odcinki rysowane przez Moore'a, one są takie najbardziej substancjalne, potem to już się rozmydla trochę. Ja sobie z tego zdaję sprawę i, i chyba tu się też skłaniam ku tej ogólnej opinii, że potem już trochę wszystko to samo, tylko że inaczej. E, o, zobaczcie, tutaj tak samo te napisy są zmienione. Na korzyść czy nie, jakoś to działa. No, bardziej taki kreskówkowy na pewno tu, tu taki bardziej siermiężny. Nawet szczerze mówiąc jest problem, żeby przeczytać, co on, co on mówi tutaj.
Te, te literki są trudne do rozszyfrowania. To, to jest, to jest, to jest, to jest błędne umieszczenie takiego napisu. Jeżeli, nie, jeżeli masz się chwilę chociaż podświadomie zastanowisz, co to za do diabła litera, to znaczy, że liternik zrobił błąd, że jakikolwiek grafik nad tym pracował, zrobił błąd. Widziałem, że na przykład nowy tom Savage Dragona, hardcover, ten pierwszy Ultimate Collection, też ma takie liter, literki na grzbiecie za bardzo designerskie i też tam za, za diabła nie można przeczytać, co tam jest napisane. To, to jest jednak błąd. Aczkolwiek wygląda to fajnie, ale to jest jednak ciągle coś, co nie jest optymalne, bo jak cholera, liternik nie jest od tego, żeby, żeby, żeby cię mieszać, nie? Liternik jest najlepszy wtedy, jak go nie widać. Jak nie wiesz, że jest, jak kelner. Do, dobry, prawdziwy kelner to jest wtedy, jak o nic się nie przejmujesz i kelnera prawie nie zauważasz. To jest wtedy szczyt profeski. I, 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 i takich kelnerów się też dobrze opłaca. Więc, więc tak to jest, tak samo trochę z liternikiem, nie? Jak zauważasz literki, to znaczy, że coś jest źle. Okej, no i tak to wygląda. Dlaczego jeszcze warto zwrócić uwagę na tą wersję deluxe? Dlatego, że ona ma fajne dodatki. I teraz tak, to jest pierwszy numer, wróćmy może do tego już wydania deluxe, to jest pierwszy numer i on nie ma jeszcze listów, natomiast z tego co wiem, to tu są, ja tego nie czytam szczerze mówiąc, bo mnie to trochę nie ciekawi, ale, ale tu są reprodukcje też w przyszłych numerach wszystkich listów, które były, a przynajmniej jakichś listów, które były w poprzednich wydaniach tych starych, plus chyba nowe listy też są, nowe te maile czy listy, cokolwiek on tam dostaje, więc, więc też te strony są zachowane i historycznie też one są jakby, że taki zeszytowy experience tam ciągle jest. Poza tym to, co mnie osobiście kupiło i też zachęciło samemu trochę do powrotu do formatu zeszytowego, przynajmniej na razie w myślach, w planach, to jest to Cutting Room Floor. Cutting Room Floor to jest, cutting room to się wywodzi z jak ktoś robi montaż w filmie, nie? To się mówi, że a, wiele rzeczy um, ended up on a cutting floor, że, że połowa filmu skończyła na podłodze w, w montażowni, nie? I to jest taka montażownia. Um, także on tu zamieszcza, to jest taki plot, czyli jakby zarys ogólny scenariusza, każdy z tych punkcików to jest kolejna strona w komiksie, o, i on to, to jest chyba z tego, co on pisze, to to są jego oryginalne notatki, nie wiem, ile tu jest jakiegoś reworku w tym, czy to są jego takie, jak wtedy on robił. Ma te, wynikałoby z tego, że on wszystko zachował, więc to też miał porządek <laughs> ziom w notatkach. No w każdym razie to jest taki właśnie jego opis każdej strony i tu widać, że oni pracowali na takim trochę a la Marvel Method, że, że nie robili, nie robili pełnego skryptu, tylko raczej nakładali potem gotowe teksty, jak już ta fabu-, jak już ta fabuła była narysowana. Ja tak to przynajmniej rozumiem. Eee, mogę się może trochę mylić w niektórych przypadkach, ale, ale, ale to by miało sens, jeżeli patrzymy właśnie na ten plot, bo, bo jeśli je, je, to, to, to działa i potem, potem możesz sobie dowolnie manipulować już tym układem dialogów na stronie, jeśli, jeśli masz to dobrze, ten, ten właśnie ten plat zarysowany. E, no, e, Także do tego jest zawsze jakiś opis i to jest ciekawe, bo czasami te ploty się właśnie nie pokrywają z tym, co Kirkman, z czym Kirkman skończył w komiksie. I on czasami pisze właśnie, zwłaszcza w tych nowych numerach, jest dużo, czasami ktoś na przykład w plocie ginął albo nie ginął, a w komiksie było odwrotnie. On uznawał w pewnym momencie, że o, trochę za mało się dzieje, więc zabijmy trzy postacie w danym numerze. Więc to są takie ciekawostki, ale one pokazują, jak bardzo Kirkman też jest wkręcony w to, co robi i inspiruje. Dzięki temu też można się właśnie samemu trochę zainspirować. Mnie to trochę wzięło, ja no z powodów, tak jak mówię, ekonomicznych dzisiaj już wydawanie serii wydaje mi się zupełnym nonsensem w Polsce, ale, ale kto wie, czy dla własnej przyjemności i chucpy do tego na chwilę nie wrócę, bo ten sam format wydaje mi się po prostu kochany. Naprawdę można z nim zrobić cuda i Kirkman udowadnia, że właśnie jeszcze nie wszystko zostało w nim powiedziane, zresztą tak jak wielu innych twórców obecnie. Więc całkiem spoko. Co jeszcze jest? Zwykle jest też właśnie dodanych kilka pin-upów, czasem jeden, czasem parę. Tu mamy akurat David Finch, jakaś inna okładka by David Finch, bo to jest główna okładka Fincha właśnie w numerze jeden. Finch jest zawsze autorem głównej okładki takiej. Potem jest okładka Lairda um, i potem paru innych rysowników, którzy są czasami recurrent, um, czasami nie. I tu jakaś ciekawostka, cover by Erik Larsen. To jest chyba jakiś, to był jakiś ze starego Walking Dead, gdzieś mi mignął chyba na internecie kiedyś. To coś, coś mi świta, że to gdzieś już było wydane. Natomiast tu jest Colors by Dave Stewart. O, bardzo ładne kolory, takie muted. E, świetnie to wygląda. Ja lubię Erika Larsena jako rysownika. On jest naprawdę, koleś ma, ma dużą chucpę. E, jest naprawdę świetny, jeśli chodzi o takie e, od czasu do czasu dawanie czadu. Zrobimy sobie zresztą o nim osobny filmik za chwilę na kanale. O, tutaj Michael Golden. Ja przyznam się szczerze, że Goldena ja tak nigdy specjalnie się nim nie zachwycałem. Wszyscy się nim zawsze zachwycali. Ja nie. Może kwestia gustu, może mam jakąś strunę nie taką gdzieś w moim, w mojej komiksowej głowie albo <laughs> gdzieś, ale, ale coś mi ten Golden zawsze się wydawał za bardzo taki, nie wiem, za bardzo bez stylu. Um, wiem, może ryzykowne stwierdzenie, biorąc pod uwagę, że co się mówi o wielkich amerykańskiego komiksu, to się mówi Michael Golden. Ja jakoś nigdy go nie widziałem, nie, nie wiem, jakoś nigdy mnie nie kupował. Może, może czas się mu przyjrzeć, może, może coś się zmieni, jak rzeczywiście spojrzę z uwagą na tę jego pracę, bo znam go tylko głównie z okładek albo z jakichś takich innych serii, tam chyba taką Micronauts serię kiedyś robił, potem było coś o takim ziomie karate w latach dziewięćdziesiątych, on w ogóle mało komiksów robił. To trzeba mieć też, kurczę, swoją drogą dużo szczęścia, żeby mimo tego, że zrobiło się tylko parę numerów, czy tam no, kilka numerów na rok, czy, czy jakieś w ogóle śladowe ilości w porównaniu z innymi wieloma twórcami, no to uzyskać taką pozycję jak Golden. Coś w nim musiało być, no niewątpliwie, natomiast nie wiem, może dlatego, że nigdy nie było go w T M Semic, dla mnie zawsze pozostał trochę taki nie, nie, niewidoczny. O, i tutaj widzicie, na zakończenie zawsze są okładki następnego numeru. Czasem pojawia się tu Art Adams, to jest świetne.
Art Adams zawsze się pojawia, tak według Kirkmana przynajmniej, jak mamy do czynienia z, jakimś now-, z jakąś nową postacią w komiksie. Nie wiem, czy tak jest, tak, taka była deklaracja, którą gdzieś czytałem, natomiast ja te okładki Adamsa nie wszystkie mam, ale, ale staram się zbierać, bo one są najlepsze. E, staram się zbierać potem też okładki Adlarda, no i jakieś tam inne. Ciekawostką tej serii jest to, że mają po co sześć numerów, kiedy jest tak zwany story arc, czyli wiecie, to, to co było potem takie napisane prosto do paperbacku, to się nazywa. Amerykanie na to mówią e, writing for a trade. To, to jest nawet taki ogólny trend, mm, związany jest też z pewną dekompresją narracji w amerykańskim komiksie, ale to osobny temat. W każdym razie e, co sześć numerów to jest taki jakby już gotowy trade paperback w wizji Kirkmana. Mm, e, no i, i, i e, tak to jest, że większość tych sześcioczęściowych story arców ma takie okładki, które od numeru jeden do sześciu, na przykład, nie wiem, od trzydzieści siedem do czterdzieści dwa, miałby numer, miałby układki układają się w jedną całość. Ja akurat nie przygotowałem tu żadnej, ale zebrałem wszystkie te układające się w jedną całość. No chyba z wyjątkiem tych pierwszych Ad-, Adlarda, bo już trudno było dostać. Mm, e, Także to też jest taki fajny bajer, jak ktoś lubi sobie zbierać różne okładki. No to mnie jeszcze trzyma właśnie przy tych wielu wariantach okładek. Nie było tego tak całkiem łatwo zebrać, teraz już pewnie będzie nieco trudniej, jeśli nie mieszka się za oceanem. Myślę, że w Stanach będzie to cały czas ogólnie dostępne. Em, tu może trzeba by trochę pokombinować, ale ja Wam powiem, że warto. I może dobrym, bo, bo, są, bo jest dużo smaczków, jest ta właśnie, zachę-, zachęca to człowieka do przemyślenia trochę tej konsumpcji kom-, komiksu jako fo-, formie zeszytowej. E, Jest to taka mała porcja, człowiek chce więcej, jak ten scenariusz jest sprawnie zrobiony, to, to sprawia on, że naprawdę się chce sięgnąć po następny numer i Kirkmanowi się jak mało komu to oczywiście udaje. Nie muszę tego mówić, bo, bo seria ma swój, swój status oczywisty, natomiast faktycznie ja to też mogę potwierdzić dla siebie, jak po to teraz sięgnąłem. Także ja, ja, jak gdybym ja nawet miał dzisiaj wskoczyć w tę serię, to bym nawet rozważał, czy, e, gdy, ym, gdyby nie opłacało się tego robić od pierwszego numeru, to nawet zawsze można wskoczyć od któregoś tam znaczącego i, i wtedy resztę sobie doczytać po prostu w czerni i bieli, dopóki to nie wyjdzie w jakimś paperbacku. Em, Ja ogólnie jestem kupiony. E, mam nadzieję, że starczy mi siły i ogólnych okoliczności na to, żeby z-, zebrać do końca całą serię tych tam prawie dwustu numerów. On też zresztą zakończenie tej serii fajnie, fajnie dosyć zrobił. Nikt się nie spodziewał, nawet wyszły solicytacje tych następnych numerów przecież, kiedy on tam kończył chyba w, w sto dziewięćdziesiątym siódmym, z tego co sprawdziłem. Więc, em, słuchajcie, to tyle. Fajna rzecz. Polecam się przyjrzeć, zwłaszcza jak Was odstraszało to, że już znacie. Może akurat warto kupić sobie jeden numer, w końcu to tylko jeden zeszyt, zaryzykować, a nuż znajdziecie tam dla siebie chociaż ten ułamek fascynacji, którą w wielu ludziach The Walking Dead budziły. Tego Wam życzę. Okej, to tyle na dzisiaj w komiksowej nawijce The Walking Dead Deluxe. I wracam do zbierania <laughs> tych okładek, a Wam życzę miłego dziona. Trzymajcie się.